A widzicie, dostał perka jakiegoś? To jest Blood Rage. Jeden do movement speeda, jeden atak więcej. Bardzo fajna rzecz, krótko mówiąc. Dobra, idziemy dalej. Tym pójdę na zwiady, że tak to ujmę, bo tutaj <laughs> jesteśmy blokowani przez to. A, niestety. Kolejne koszary. Potem zbudujemy Warp Forge'a. W tym samym miejscu nawet. O. Już będzie zakolejkowane. Malfrinda też już zakolejkuje. Wychodzimy z miasta, ok. Ty możesz pójść w tą stronę. Bliżej tyranidów, ale muszę wiedzieć, co tam się dzieje dokładnie.
The Swarm. Incorruptible, indomitable, alien, and one great motive force behind it all. Like a chaos god present in the materia. How could one not admire it?
Ha. Wiesz, że to jest że mam dubbing do tego, to jeszcze nie wiedziałem, że coś takiego mówią. Tak, tutaj jest baza ich. Pytanie, czy pierwsza, czy nie. Możliwe, że tak, bo... Tyranidzi szybko robią bazy, więc trzeba uważać. Trzeba uważać. Więcej prądu. Tyle na razie. Bo te Warp Forge dużo prądu zawierają, więc trzeba się przygotować wcześniej. O, jakieś ulepszenie. A nie, podpierdolę surowce, bo czemu by nie? Mogę. Teraz masz co? Fire Frenzy. Mogę poruszać się tylko jedno pole do przodu, za to mam jeszcze więcej, mam więcej ataków zasięgowych. Okej. Spoko. Okej, wejdźcie w ten odpost, dostaniecie mniejsze obrażenia. No i oddajcie. Czyli jak są tutaj... Czy tak opanowali miasto, to są dwa bardzo blisko siebie. A, czekaj, muszę zobaczyć więcej muszę. A, to chyba założyli... Nie, tak blisko siebie nie mogą miasta zakładać. Gdzieś tutaj założyli drugie? Już? Fu, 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 fu.
A tu jest przejście takie naokoło, okej. Zabić to. Zabić to. Tak, bo zaatakując miasto za 0 i za pół obrażenia coś mu zrobicie, no. Penetracja pancerza wręcz czy Havoc Launcher. Czy to by pomogło tego? Rhinosom, ale ja ich za bardzo nie będę używał. Co później zrobię. Zrobię to do walki wręcz, bo wszystkie moje, no. Hellbruty i Malfindy będą byli wręcz, nie? Jako pojazdy. Okej. Aby mnie nie otoczył, to może wtedy jeszcze zdążę uciec. Okej, zabijamy tego do końca. Dobijacie tu. Idziesz tu. To będzie najbliższa droga do tyranidów, co muszę wziąć to pod uwagę. Idziesz tu. Dobijacie tych. O, jak drodzy jesteście, o mój Boże. 90 i 6 utrzymania? Kurde. O, well, biorę. Musi być w takim razie bardzo dobry, skoro tyle kosztuje, nie? <laughs> Mam nadzieję. Ile tak właśnie tych tyranidków naszych jest? O, trochę mnie otoczyli niestety. Guardy, dobra. Uuu, pod Overwatcha tego weszedłem. Aj, nieładnie. No, ale przynajmniej wiem, co tam się dzieje u nich. Jak to wygląda ta mapa? Aha. Bardzo blisko mnie są. Naprawdę blisko. Trochę przeraża, ale no nic z tym nie zrobię. Warp Forge'a będę musiał tutaj zbudować. W jakim to polu najlepiej was zbudować? Tutaj w sumie.
Draw forth.
To jeszcze tędy można przejść naokoło, okej. Już tu. Rozwalić tą bramę, bo mnie wkurza. Malfin do mnie pobiegnie bliżej. Zaczniecie się już tam zbierać. Moje jednostki. Okej. Podoba mi się, że mimo, że miałem wolniejszy build, to mam lepszą kontrolę nad mapą. Vehicle Armor się przyda na pewno. Tak, pancerz dla wszystkich moich pojazdów +1.
No, tu jeszcze inny buff. Jeden melee atak więcej po prostu, okej. Biegnijcie tam. Rozwal to do końca. Zwiedzajcie świat moi Marines Chaosu. Tutaj Warpforge stawiamy. I do lojalności się przyda od razu. Bo widzę, że mam minus 8. To się jeszcze powiększy przez tę turę. Przez tę turę, co będzie się dobudować. Ja nic na pewno nie chcę budować. Nie, na razie nie. O, Termaganty, ale one mi nic nie zrobią. Trochę bruta, no bądźmy szczerzy. To jest moja wersja Dreadnoughta, nie? Dobra, gdzie jest Umbra? Tu jest Umbra, okej. A, ci. Okay, włączę wam Overwatch, żebyście go nie przyciągli w takim razie. A Malfin może przybiegnąć nawet. 4 ruchu. A. Co tu jest? Co tu? Aha. Nie, nie chcę tej jednostki dobudowywać jeszcze. Okej, to jest ich cała armia. A to jest tak przeciwpancernego stricte? O, Hive Guardy są jako tak przeciwpancerne, okej. A, bo damage reduction ignorują w ogóle, okej. No trzeba ich usunąć w takim razie. O, nice. Choć nadal mają szansę go zabić, co mi się nie podoba. Zrobię sobie drugiego Force Fielda, ale poczekam na niego jeszcze. No spokojnie. No nie podoba mi się to, że go tak otoczyli. Bardzo mi się nie podoba.
Only the
Masz zasięg tutaj? Uch, nie masz, dobra. Ale go jednak rozwalą. Kurde, ty masz ile zasięgu? Dwa zasięgu? Tak. O, szkoda. No bo tym my się wracamy, bo nie ma po co. Na linię frontu ich potrzebuję. A nie tam. Nie wiem, czy Fort nawet kurde 6 epik pobierze, to dużo. To jest dosłownie całą kopalnię rudy i na niego idzie. Ile mam Malfinów w ogóle? Jednego. No to jeden mi starczy do kolejnego Hellbruta. Tu poproszę Venom Clawera, jak będzie. Tak. Niech on będzie. Znicz w komentarzach dla Hellbruta. A, jednak ma zasięg. Okej. Tylko strzelałeś co innego później turze, jak widać. No, to obrażenia trochę dostałeś. Ciekawe. Dobra. O, artyleria tyranidów. Proszę się wkurzyć i zeżreć go. Może to nie jest jakaś ważna jednostka, ale chciałem usunąć w końcu z gry. Strzelę w tych, skoro ma zasięg, tutaj robi się kolejny, większy, szybszy. O, bohaterowie, tak. I lojalność, ale najpierw bohaterowie, tak. Potrzebuję Warpsmitha, żeby mi naprawiał jednostki mechaniczne. No, dużo tych tyranidów się tu robi. I debuffy dostają w końcu wszystkie. <laughs> No to zobacz. Aha, 7 budynków, tylko w tą stronę się rozwijasz. Okej, spoko. Się cofamy. Przejmijcie. A, okej. Miło was było poznać. Tak generalnie. <laughs> Okej, na razie tyle. Hive Guard, jak widzę, w każdej grze są dobre. A za dobre bym powiedział.
Ale umrą. Jej. Forgefiendy, co w ogóle macie? Demony. Redukcja 33%, duże pancerza, 4 ruchu, regeneracja, walker. No, aha, jakie macie ataki? Heavy, przygwożdżacie do ziemi, 4 ataki, po 2 działa, czyli w sumie 8. Ma penetracja pancerza, ale dużo ataków, okej. Rozumiem. Ty w sumie poczekaj w tym miejscu. Ja sobie zawsze lubiłem regenerację, nawet najmniejszą. Dzięki temu nawet jak wasza jednostka idzie na spacer 10 tur przez całą mapę, bo musi, nie wiem, po prostu przejść stąd, na przykład tutaj, to ona się zregeneruje o te parę punktów. Jest bardzo fajne. A tylko nawet najmniejsza regeneracja jest u mnie bardzo na plus.
Our deep.
Okej, linia Maginota zostaje ustanowiona. O, coś ominąłem. Całe miasto. Oczywiście ty musisz iść. Jak gramy pod pojazdy, to tak naprawdę nie mamy na co wydać influenza, ponieważ jak się gra na piechotę, to influenza się wydaje na to, żeby jednostki buffować tymi znakami. Mark of Nurgle, Mark of Khorne, to Mark of Tzeentch i tak dalej, i tak dalej. Ale skoro tego nie mamy, to nie ma na co wydawać, po prostu będziemy wszystko dać na bohaterów. I tyle. Jeden tur to zajmie, ajajaj. Ja potrzebuję. Aha, lojalność, tak. Coś na lojalność. A tutaj w takim razie. I na energię przy okazji. Okej. To było, co to robiło? Penetracja dla granatów, rakiet i blast weapons. Nie za bardzo, ale to już tak. Hammer of Wrath i Nexus of Doom. Tak, to jest to, co chcę.